Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Karpiowa Strefa. No, od ostatniego filmu minęło sporo czasu, bo jakieś półtora roku, może, może troszeczkę więcej. Tak sobie co roku mówię, że muszę w końcu y, zreanimować czy zreaktywować ten kanał i w końcu y, odpalić na nim jakąś większą ilość filmów. Mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda, chociaż e, cały czas sobie to powtarzam, a wychodzi, wychodzi jak zawsze. Ale może tutaj przejdźmy do sedna e, sytuacji, w której się teraz znajduję. A mianowicie znajduję się e, na majówce, moja pierwsza zasiadka w tym roku, no późno sezon zaczęty. Co prawda byłem tam jedną nockę, e, raptem ledwo dwanaście godzin, takie szybkie otwarcie sezonu, bo już nie szło w domu wysiedzieć. Ale to teraz stricte mogę powiedzieć, że sezon dwa tysiące dwudziesty piąty uważam za otwarty. I obecnie znajduję się na wodzie P Z W, na której byłem bodajże szesnaście siedemnaście miesięcy temu. Jest to ostatni film na kanale, czyli zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także woda ta sama, natomiast miejsce, miejsce inne, jakieś przemieściłem się jakieś trzysta metrów dalej, siedzę sobie w takim, jak widać za mną i za moimi plecami, e, ładnym gąszczu. No i tak, e, dzisiaj mamy czwartek. Przyjechałem w środę, zameldowałem się nad wodą około godziny osiemnastej, około godziny dwudziestej wrzuciłem swoje wędki. Oczywiście, jak to u mnie bywa, byłem sobie wcześniej zanęcić, byłem zanęcić sobie w poniedziałek, donęciłem jeszcze wtorek wieczorem. No i tak jak mówię, w środę sobie przyjechałem. No i gadam, zobaczymy, czy ta woda po raz kolejny pokaże pazur, bo no nieraz mnie tak zniechęcała, zresztą cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zrobiłem pauzę, od tej wody nie jeździłem w ogóle. No i wróciłem tutaj, że tak wcześniej wspomniałem, na, na majówkę. No i ku mojemu zaskoczeniu o godzinie dwudziestej trzeciej dziesięć pierwszy strzał. Gadam, o kurde, trzy godziny wędki w wodzie, już jest pierwsza ryba. Jest niewielki pełnołuski w granicach pięciu, może sześciu kilogramów. Zgadam, no albo, albo dobrze się zaczęło, albo po prostu taki przypadek i reszta będzie, że tak powiem, dupa, nie? Bo już na tej wodzie tak miałem, że albo nic nie brało i w ostatnią noc coś tam się odpaliło, Ach, woda ciężka, naprawdę zgryzłem już tutaj na niej chyba wszystkie pazury, zęby i nie powiem co jest. Woda potrafi pokazać swoje, że tak powiem, oblicze i niejednemu zadrzeć, zadrzeć nosa. No i także już byłem zadowolony, pierwsza ryba wpadła, no ale godzina szósta bodajże dziesięć rano dzisiaj, piękny budzik, piękna rola, kolejne branie, gadam, ja cię kręcę, no. Za dobrze, jeszcze myślałem, że, że śpię i coś mi się śni, ale, <laughs> ale jednak nie. No i drugi pełnołuski wylądował na macie, troszeczkę większy, myślę tutaj w granicach ośmiu kilogramów, ładne, ciemne, takie złote, pełnołuskie, długie torpedowaty, długi torpedowaty kształt, takie karpie, które tu łapałem w latach dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, czyli kupę, kupę lat temu. Tak jak mówiłem sobie kiedyś, że gdzieś te ryby były, potem się straciły, no ale widocznie zaś się pokazały. No są to na pewno zarybieniówki tam sprzed kilku, z dwóch, sprzed dwóch, trzech może lat. Jak widać, no niektórym sztukom udało się tutaj przeżyć i gdzieś minąć te zestawy, że tak powiem, tych mięsiarzy, no bo mimo to, że jest górny wymiar na tej wodzie, to i tak te ryby wyjeżdżają prosto do bagażników, nie? Także tak to wygląda. No przede mną jeszcze trzy nocki. Yy, także no mam nadzieję, że coś jeszcze, coś jeszcze wyjedzie. Zaraz biorę się za, za donęcanie yy, miejscówki. Też Wam pokażę na filmie, czym nęcę. No postanowiłem, że na tej zasiadce nie będę się nastawiał na grubo, tylko po prostu drobniutko, nie? Czyli frakcja ziaren, tak jak zawsze tutaj na tej wodzie stosowałem. Zresztą ja uwielbiam swoje ziarna w zanęcie i to takiego różnego rodzaju, bo jest konopia, jest orzech, jest kukurydza konserwowa, jest kukurydza zwykła, rzepik, jakiś bobik, łubin, także taka dość bogata, bogata zawartość tych ziaren składająca się chyba tam z ośmiu czy dziewięciu rodzajów. Także ja sobie dopijam, ja sobie dopijam kawę. Oczywiście łowię z rzutu. Mam również łódkę w namiocie, ale nie widzę tutaj najmniejszego sensu. Po prostu wchodzę w woderach, dokąd tylko mogę, łopata, mocne nęcenie, zestawy kładę praktycznie z ręki. I, i tak to wygląda. Aha, jeszcze miałem wspomnieć, bo miałem, zmieniły mi się plany, bo pierwsze co w głowie było, to zasiadka na moim ulubionym zbiorniku zaporowym, czyli mowa tutaj o elektrowni Rybnik, ale niestety ta sytuacja, która tam teraz występuje, czyli śnięte tołpygi, jest tego naprawdę ogrom, jest jeden wielki smród.
Tam chłopaki, widzę, mocno działają z utylizacją tych ryb. Nie wiem, takiego czegoś na elektrowni nie widziałem, jeśli chodzi o tołpygi. Zdarzały się przypadki, że tam leżało po kilka sztuk, ale nie po kilkadziesiąt albo nawet kilkaset. No jest w tym roku, jeśli chodzi o tołpygę, no to jest, jest naprawdę tragedia, nie? Dlatego po prostu plany się zmieniły i jestem tu, gdzie jestem i wcale tego nie żałuję, bo wodę mam czyściutką, nie śmierdzi, siedzę sobie sam w jakimś gąszczu i mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. <laughs> Do usłyszenia potem. No i tak wygląda e, moja zanęta. Jak widzicie tutaj z prawej strony mieszanka różnego rodzaju ziaren, tutaj dużą ilością kukurydzy konserwowej. Tutaj sam orzeszek, którego również dodatkowo dosypuję. Tam pod drzewem jeszcze widać pelecik czteromilimetrowy, również dodaję go do zanęty i potem pakuję takie dość wypasione siatki P V A. Również z tym peletem to jest czwóreczka, halibut i czerwony halibut, także na jeden kij idzie jeden, na drugi kij idzie drugi. Na razie brania miałem z obydwu stron, także i lewy, i prawy kij odpalił. Na włosie bezpośrednio z paczki wlatuje tutaj szesnastomilimetrowy squidzik podwieszony popkiem squidowym dziesiąteczką, a tutaj na dole jeszcze mamy karpiowy gulasz ze, ze stajni Mivardi, również szesnasteczka, także trzymam się tutaj tego drobniejszego kalibru. No i mam nadzieję, że uda się zwabić jakąś większą rybę. Taka ryba dziesięć plus na tej wodzie to już mnie bardzo cieszy. A jeszcze bardziej bym się cieszył z amura, ponieważ na tej wodzie brakuje mi dołowić właśnie <laughs> azjatę. Nie mam na tej wodzie azjatę. Ładne ryby połowione, największa ryba dziewiętnaście kilo tutaj wyjechała, ale tak jak mówię, nie mam jeszcze na tej wodzie złapanego amura, a mam nadzieję, że wszystko jest przede mną, także za momencik zaprezentuję Wam złowione wcześniej ryby. No i słuchajcie, mamy to te dwa pełnołuskie złota, o których wspominałem w filmie. pięć i pół, siedem i pół kilo. Także yy, ja jestem zadowolony. Zaraz Wam przynajmniej spróbuję je zaprezentować. Mm. Troszkę zlejemy. Poczywają w workach, więc może być, yy, może być różnie. Yy, pierwszy z nich. No, właśnie się, właśnie się zaczyna. Właśnie się zaczyna.
No ale cóż, może akurat się uda. Proszę bardzo. To ten poranny budzik siedem i pół kilogramowy. Zobaczcie, piękne, długie, złote karpie. Niesamowicie mnie cieszy. Taka ryba jeszcze z tej wody to już, to już w ogóle. Także to ten większy. A tutaj mniejszy koleżka, który zaledwie po trzech godzinach od wyrzutu zestawu, mrówka uciekaj, skusił się na bałwanka squidowego. Dobra, jeszcze zrobię kilka fot, ryby wypuszczam. Mogę powiedzieć, że już jest dobrze. A jeszcze trzy nocki przede mną. No i witam ponownie, oczywiście przy porannej czarnej. Druga noc za mną. Tym razem gorzej, aczkolwiek branie było. O piątej nad ranem wyrwało mnie coś ze śpiwora. Patrząc po centralce migającej, mówię, no opad, nie? Bo akurat po tej centralce widzę, że jeśli jest ciągłe branie, no to dioda świeci, a jeśli opad, no to znaczy, że branie jest do brzegu, czyli no klasyczny opad. I pierwsze, co mi się nasunęło na myśl, no to tradycyjnie śliski, chudy leszczu. No ale nic, no trzeba było wstać z niechęcią, ubrać wodery, no i dźwignąć wędkę. No okazało się, że nie był to leszcz, ale niewielkich rozmiarów karp, może ze czterdzieści centymetrów, taki pełnołuski. Oczywiście od razu wypiąłem go w wodzie bez podbierania. Przerzuciłem zestaw, no i teraz mamy godzinę dziewiątą i na razie jest, jest cisza. Miałem siedzieć do niedzieli, ale chyba o jedną dobę zasiadkę skrócę, ponieważ w sobotę mają tutaj jakieś burze przejść, także wolę w tym nie uczestniczyć i najprawdopodobniej jutro, czyli sobotę, się z rana będę zawijał do domu, czyli jeszcze praktycznie cały dzień, nocka i ranek przede mną, a nuż może coś się jeszcze ciekawego wydarzy.
No tak jak mówię, no zaczęło się dobrze, a niekoniecznie e, może się tak skończyć, także jestem tego pełni świadomy, że no mogę już tak po prostu z tym wynikiem zostać e, do końca tej zasiadki, no ale nie pierwszy raz ta woda mnie, mi, te, mi to pokazała, no i też tego mnie nauczyła, <laughs> że nie ma co się przyzwyczajać, jest fajnie, bo może być gorzej. Mimo wszystko i tak zasiadka będzie zaliczona do udanych. Nic, ja sobie dopiję, <clears throat> dopiję kawę, wrzucę sobie jakieś śniadanie. No jakby się coś oczywiście ciekawego wydarzyło, no to, no to dogram. Dogram jakiś fragment, mam nadzieję, że z jakąś fajną rybą. Na razie tyle mam do powiedzenia. Dwie nocki za mną. Za dużo się nie zmieniło. Także czekamy dalej. Wieczorny update'cik. Mamy godzinę <clears throat> dziewiętnastą i stwierdziłem, że żeby film nie był za nudny, to może pokażę Wam coś, czego chyba nigdy w moich filmach nie pokazywałem, a mianowicie chodzi tutaj o moją M jeden, w której spędzam czas na zasiadkach. Więc teraz zapraszam Was do mojego, że tak powiem, albo do mojej kawalerki. No i tak to wygląda Mivardi Base Station M K dwa, czyli ta już wersja odświeżona, odnowiona. I tak to wygląda od, że tak powiem, zaplecza. Tutaj mamy lampeczkę trzysta sześćdziesiąt stopni, światło nocne, które obowiązuje na wodzie P Z W. Musi to być w nocy załączone. Tu mam dwa akumulatory i daje to całkiem nieźle. Oczywiście samoróbeczka. <clears throat> Tutaj moje łoże ze śpiworkiem. Podusia jest, torby, jakieś połcze, organizer. Tutaj e, duży stół. Pod spodem różnego rodzaju torby. Tutaj spożywka dla mnie. Tutaj mamy e, przynęty, <laughs> że tak powiem, hakowe dla rybek, bostery. A tutaj cała e, spożywa zanętowa, wszystko w torbach pochowane. Tutaj jeszcze się mi waga poniewiera, buciki. No, tutaj kalosze od Juniora.
<laughs> Jest i dyskoteka w namiocie, także nie ma nudy. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj różnego rodzaju jeszcze akcesoria, kluczyki. Oczywiście lampa. Jest i jakiś triceratops. Moja, że tak powiem, rzecz obronna w razie potrzeby. Pilocik. Lampeczka. Wszystko działa. Można i zrobić w świetle czerwonym. O, teraz mamy światło nocne czerwone. Gasimy. I tak to mniej więcej wygląda. Centraleczka. Sztuczny trawnik, trochę syfu jest, no ale nie ma się co dziwić, skoro siedzę w takim, a nie innym, że tak powiem, gąszczu. Także tak to wygląda mniej więcej od strony zaplecza. Wycieraczka również jest, która spełnia swoją funkcję. No i ostatnia noc przede mną. Postanowiłem, że jutro zawijam się do domu. Mają tutaj być niezłe burze przejść, także wolę, wolę tego uniknąć. Jak to mówią, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonany, a my widzimy się już rano przy porannej kawie i przy podsumowaniu właśnie tej majówki. Dzień dobry, witam. Melduję się po trzeciej nocce właśnie. Godzina siódma piętnaście, a słońce już daje nieźle po oczach. No dzisiaj bez wątpienia e, najcieplejsza noc, chyba z czternaście stopni. Te dwie pierwsze było, było naprawdę nieprzyjemnie, nie wiem, jakieś cztery pięć stopni. Jeśli chodzi o brania, to dzisiejszej nocy dwa brania. Pierwsze branie, druga w nocy, taki leszcz około sześćdziesiąt centymetrów. I drugie branie też taki potężny opad, czwarta nad ranem, no ale niestety po dźwignięciu kija było po prostu pusto, więc najprawdopodobniej ryba się wypięła no, podczas, podczas brania, albo się nie zapięła. Być może był to też amur, bo łowię jakieś takie dłuższe włosy. Nie wiem, tego już nikt nie zweryfikuje, że tak powiem. Posiedzę do ósmej, no i pakuję się do domu. Majówka zaliczona, coś tam udało się złowić. Cieszę, cieszę się z tego, że udało mi się w końcu nagrać jakiś filmik, żeby trochę ruszyć z tą nudą na tym kanale. Mam nadzieję, że niebawem uda mi się wyskoczyć na ryby i nakręcić jakiś kolejny vlog dla Was. Także dzięki serdeczne. No i do zobaczenia, miejmy nadzieję niebawem w kolejnym filmie. Cześć.